Dzień dobry. Dzisiaj jest 20 luty 2025 roku. Od godziny 10 do soboty do godziny 21 księżyc w Skorpionie. O, tu mamy znaczek Skorpiona. Także widzimy na niebiesko, bo to jest znak wodny. No tutaj jeszcze widzimy ryby, rak, skorpion. Odpowiadają za rośliny liściowe i za wodę. Czyli tak, skorpion działa na narządy płciowe. Tu mamy skorpiona. Tutaj mamy tego człowieka zodiakalnego Waltera Tuna. Czyli na narządy płciowe, pachwiny, moczowód i układ nerwowy. Nie robimy operacji na te części ciała, chyba że to konieczne. Bardzo niekorzystnie jest robić tą operację przed pełnią i podczas pełni, przy czym pełnia w maju to jest najgorszym czasem. Nie siedzimy w tym czasie na zimnych powierzchniach. Te dni oferują nam najlepszej jakości węglowodany, co ma znaczenie dla systemu nerwowego. A tutaj mamy liść, tak, od 20 widzimy liść i tu jest znaczek skorpiona. Trudno przychodzi akceptacja, wnikliwe, drążące i badające siły. Dni skorpiona to dni liścia i żywiołów wody. Korzystne podlewanie roślin pokojowych, robienie większego prania, niekorzystne wietrzenie pościeli, obcinanie włosów. Także analizujmy kalendarz sami, sprawdzajmy, notujmy swoje spostrzeżenia i wyciągajmy własne wnioski. Dziękuję, zapraszam ponownie.